Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku i dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami za łączną kwotę 27 euro. Jedną zdrapkę mam za dyszkę, mam dwie krzyżówki, jedną zdrapkę za piątkę i dwie takie małe za 3 euro. Także zaczynamy zdrapywanie. Życzcie mi szczęścia, no i życzę Wam miłego oglądania. I zaczynamy sobie od najmniejszej zdrapki. Tutaj mamy wygrywające liczby i szukamy takich liczb jak 2, 17 i 4. 12, 13, 22, 11, 6, 19, 18, 16, czyli wszystko obok 15 i 1, czyli niestety tutaj nic. Kolejna zdrapka, szukamy 1, 9 i 16. Tutaj również nic nie ma. Tutaj szukamy 3 razy tej samej kwoty. Niestety wszystko po 2 razy. Tutaj trzech takich samych symboli i tutaj zgodnie z legendą wygrywamy. Ale wszystko jest po 2 razy. I gra trzecia, wygrywające liczby 9 i 11. No i takich liczb szukamy. No niestety. I teraz zrobimy sobie krzyżóweczki. Ja sobie zacznę i za chwilę do Was wrócę. Już jestem z powrotem. Tutaj na razie się utworzyło tylko jedno słówko. Tutaj w tym miejscu, a potrzebujemy trzech, żeby wygrać zwrot. Czyli teraz szukamy E i Z.
Z nigdzie nie widzę. Dalej W, I. Dalej G i F. Tu jeszcze było I, G i F. Tu było E, O. Mamy drugie słowo. Ostatnia literka to jest V. Ale to nam chyba tutaj nic nie zmieni. Jeszcze sobie sprawdzę na szybko. Tu było M, ale nie było A. Nie było R. Tu mamy jedno słowo, tu mamy drugie. L nie było. R nie było. Y nie było. Wychodzi na to, że ta krzyżóweczka jest przegrana. I sprawdźmy sobie tą drugą. Szukamy P i J. M i L. Tutaj jest jedno słowo. Tutaj jeszcze było drugie. Także już mamy dwa słowa na tej krzyżówce. F i O. V chyba nie było. No i ostatnia literka to jest K. No i sprawdźmy sobie na szybko. Tutaj jest jedno słowo. Tutaj jest drugie. Czy było Y? Nie było Y. E nie było.
R nie było. Czyli niestety ta krzyżówka również jest pusta, więc cała nadzieja w ostatniej zdrapce. Jest to zdrapka jednocześnie najdroższa, także tutaj musimy znaleźć kwotę, żeby ją wygrać, ale niestety nie tym razem. Tutaj musimy znaleźć 3 siódemki w linii, żeby wygrać przypisaną nagrodę. No tutaj już nie będzie. Tutaj również. Tutaj też. No i tutaj też nic. Tutaj suma cyfr musi wynieść 7. 1 i 3 to jest 4. 5 i 4 to 9. 6 i 1, tu jest 7, czyli tu będzie wygrana. 2 i 6 to 8, czyli wygraną mamy tutaj w grze numer 7. Tutaj mamy wygrywające symbole. Szukamy świnki, skarbonki i serca. No ale niestety nie znaleźliśmy. I tutaj trzeba znaleźć 3 takie same kwoty. No ale niestety nie mamy i sprawdzamy sobie grę numer 7. No i jest dyszka. Także kochani, zwróciła się dyszka. Także ja Wam na dzisiaj bardzo dziękuję za oglądanie. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, oczywiście jeśli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie też jakiś fajny komentarz. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu. Pa, pa!